Dam radę, dam radę. Nie dałem rady. O nie, jakieś UFO tu lata. Przeszłem je. Co to jest? Co to ma być? I po których mam skakać? A, moje życie było w błędzie. Ach, ale dobra frytka. Zjem se ją. Nie! Ach, niedobra ta pizza. Zgłaszam reklamację. Proszę pana! Proszę pana, ta pizza jest niedobra. Zgłaszam reklamację. Ach, pan doktor poszedł. Ech, nie chce mi już się czekać na tą obsługę. Ech, czas odpocząć od tego rana. Ech, w końcu zdobyłem ten szczyt.
Why the fuck you lying? Why you always lying? Oh my God. Stop fucking lying.
Hej, jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a jeśli chcecie więcej takich filmów, to oczywiście dajcie komentarz. Pa, pa!